Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Pan Robert Puchalski. Robert Puchalski, który zainspirował nas, proszę Państwa, w dniu wczorajszym swoją porażającą rozmową z Krzysztofem Krawczykiem, którą w tej chwili chcielibyśmy przypomnieć.
Serdecznie witam panie Krzysztofie po koncercie jubileuszowym Turba Durych. Dużych, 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 przepraszam. Turbadurów. Durów, oczywiście jak najbardziej. Jak w ogóle kontakty z grupą Turbadurzy?
<clears throat> Tak, słucham.
Dzień dobry, czy pan Robert Puchalski?
No, tak, tak, tak.
Witam serdecznie, Radio Złote Przeboje się, się kłania. Proszę pana, dzisiaj są walentynki i bliska panu osoba zamówiła wiersz dla pana. Może pan wybrać osobę, która ten wiersz odczyta. Będzie to profesor albo Bartoszewski, albo pan Michał Figurski, pan Krzysztof Zanussi, pan Kuba Wojewódzki albo Joanna Senyszyn. Którą z tych osób wybiera pan do odczytania wiersza?
Pan Krzysztof Zanussi.
Już momencik. Panie Krzysztofie, pan został wybrany.
Kochać to kochać, a wierzyć to wierzyć. Aby pokochać, to trzeba w to wierzyć. Nie ma sensu płakać, tylko być tylko ze sobą. Ona przyjdzie i zaczniesz na nowo, trzeba tylko wierzyć w to i kochać to kochać, a wierzyć to wierzyć, panie Robercie.
Czy, czy pan wie, kto panu dedykował ten wiersz, panie Robercie?
Niestety, ale yy, nie.
Mo- mogę panu powiedzieć, jest to bliska panu osoba, która tęskni. To jest Mariusz z pracy.
Dziękuję ślicznie. <laughs> No dobrze. <laughs>
Wszystkiego dobrego, panie, panie Puchalski. Pozdrawiamy pana bardzo serdecznie.
Panie Krzysztofie, ja jeszcze miałem taką y, prywatną, serdeczną prośbę.
Słucham.
Y, jak jest pan na tym radiu, to bardzo bym prosił o y, możliwość, żebym ja również uczestniczył w jakiejś pogaduszce na temat festiwalu Ku Wolności.
Ale pan nie ma nic przeciwko, żeby tam był Michał Piróg i pan Piaseczny nad, podczas tego spotkania?
Dobrze. Nie, nie.
Panie Robercie, to my się odezwiemy i proszę wziąć jakieś lubrykanty. Dziękujemy.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
Do widzenia.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w Esce Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.